Ktoś wzywa doktora?
Człowiek! Nie spodziewałem się, że ktokolwiek przeżyje.
Wybacz rozczarowanie. Hej, widziałeś takiego gościa? Taki wysoki, chodzi o lasce. Mieliśmy się spotkać. Nie zeżarłeś go?
Twoja krew będzie bardzo drogą ofiarą. Zjedzenie cię nie ma sensu. Muszę mieć jej każdą kroplę, żeby rządzić za światami. Jako król.
Królem? Ty? No nie wiem. No niby jesteś ogromnym gościem i w ogóle, ale jesteś co najwyżej drapiącą się po dupie pierdołą. Bez obrazy.
Panie człowieczku, czy ty wiesz, kim ja jestem? Pokażę ci gniew wielkiego Goliata!
<laughs> Niezły trik. Ej, robisz na imprezach?